Ja się w roka zmieniam? Siemano, dzień dobry wieczór i cześć, ja jestem Zły Maciek, a to jest Layers of Fear Inheritance, czyli dodatek, który wyszedł jakiś może miesiąc temu do Layers of Fear. Ja tego nie miałem zamiaru kupować, ale dostałem na urodziny o kilka dni temu od Draka. Dzięki ci bardzo, Draku. Zaczynamy. Nowa gra. I zobaczymy, co ten dodatek przyniesie. A widziałem już, że wielu youtuberów nagrało to, nagrało ten dodatek i z tego, co widziałem, to nie zajęło im to długo. Zajęło im to może jeden, dwa odcinki. To zależy jeszcze, jak ktoś, jak kto gra i jak kto przechodzi grę, ale mi się wydaje, że maks, maksymalnie trzy, dwa odcinki będą. Nie wydaje mi się, żeby było więcej, więc e, zaczynamy. Tak w ogóle. E, już uprzedzam tych, którzy e, chcieliby pewnie napisać w komentarzu: czemu ty ciągle zmieniasz intro? Co to, co to, zdecyduj się i w ogóle b, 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 b. Po prostu tamto intro mi się nie podobało.
When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream.
Za chwilkę powiem.
Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed. I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop.
Okej. Czyli teraz tak jakby jesteśmy kobietą. No dobra, więc kontynuując temat intro, po prostu mi się nie podobało to intro. Znaczy, wiadomo, ja siedziałem nad tym intrem, gdzie tam było ten łysy gościu, łysy gościu, tam napisy gry, recenzje filmów i tak dalej. Nie podobało mi się to intro, mimo że siedziałem nad nim długo, nie podobało mi się. Po prostu jakoś z... na początku mi się podobało, użyłem, ale jakoś przestało mi się podobać i wróciłem jednak do takiego starego stylu, który wam się podobało najbardziej, tylko przerobione na teraźniejszy mój wygląd, gdzie jestem łysy, wyłysiałem i w ogóle <laughs> i zmieniam się w roka. Patrzcie, kropka mi wyrosła tutaj. To jest jakiś siniak, nie wiem, co to jest. W nocy, w nocy mi się to zrobiło, jak spałem, nie wiem, może się walnąłem, tak, nie wiem, nie wiem. W każdym razie włącz latarkę i uuu, okej. No dobra, czyli No i jak wam się podoba to intro? Ja już tego intra raczej przez dłuższy czas nie będę zmieniał. I w ogóle, więc dobra, koniec, y, jeśli chodzi o... Koniec, jeśli chodzi o... No, farmazony. Lecimy z grą. Z tego co widzę, to jesteśmy w tym samym y, miejscu, co wcześniej, w oryginalnej wersji, w, podstawów, w podstawce. Tylko teraz widzę, że to... Tylko teraz widzę, że to jest po prostu po... Wszystko się por porąbało tak jakoś, tak, nie wiem. Wszystko porąbane. O! Kuchnia, głodna.
Ugh. Ugh, it reeks in here.
Ale cuchnie! Fuje! Mm. O, alkohol. No tak, bourbon whisky. Czyli amerykańska whisky z kukurydzy. Tak mi się wydaje. Wow.
I swear, that dog doesn't shut up!
Wow, wow, wow. <gasps> Jezus Mariusz! Siema! Geppetto! No nie.
How the hell did you get out? Go on, get out of here, before I find a way to keep you in there for good.
O. A, tutaj, tutaj, tutaj ten pies był przetrzymywany. Znaczy, na, y, nasz protagonista wcześniejszy tutaj przetrzymywał tego pieska biednego. O ja pierdzielę. No nieładnie. Czyli my teraz sterujemy prawdopodobnie córką po prostu. Tak, znęcał się nad psem. Nasz gościu tutaj. A, to, a my jesteśmy tym, yy, babką. Czyli jednak po prostu gościu, zne, znaczy my teraz sterujemy córką jego. No i robimy investigation, ale nie wiem na jaki temat robimy ten investigation. Bo co prawda nie skupiłem się na tym tekście na początku. <laughs>
I wonder when was the last time this place saw sunlight?
U, no dobra. Na pewno coś tu znajdziemy ciekawego. O proszę. Farba, czerwona, przypadek U. Mamy tę szafkę, co była wcześniej. wcześniej. Ale chyba tutaj raczej nic ciekawego nie znajdziemy. Jakieś pornosy. O! Co, co, coś tu jednak jest. Albo i nie ma. No dobra. Mm, więc chyba... O. Więc chyba lecimy dalej. Pójdziemy sobie na górę. I mam nadzieję, że ta gra będzie dosyć fajna. Nie no, na pewno, na pewno będzie fajna, no bo no... <gasps> Dobra, to tego akurat się spodziewałem.
This place is a mess.
Tego akurat się spodziewałem w sumie troszeczkę. U, znowu. Memory.
I can hear you in there. I'm coming, you furry little bastards. You're not getting away this time.
A, tu tu się chowaliśmy. Uwaga, otwieramy. Oj!
What the hell are you doing in there? Get out!
No, czyli znęcał się tak samo nad, nad córką. Wyżywał się nad, wyżywał się na córce.
Fajnie wyglądają te modele trzy D. Niby, niby, niby prosta jakaś sprawa, ale naprawdę świetnie to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Ja oczywiście nie mam wymaksowanej tej gry, bo jednak ta gra nie chodzi mi tak ładnie. Nie wiem, co jest z optymalizacją tej gry, ale wiadomo, że ja też nie mam za dobrego kom-, za dobrego sprzętu, żeby wam wypuszczać to w jakichś, nie wiem, ilu klatkach i w ogóle.
Ugh, what's wrong with this thing?
Co jest? Aha, latarka. O nie, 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 żeby mi tu nie było, że, że jakaś latarka mi tu zgaśnie czy coś. Dobra, wchodzimy do biuro. Chociaż zaraz, nie. Zostawimy sobie biuro na sam koniec, ponieważ domyślam się, że biuro będzie ostatecznym miejscem naszego pobytu. W każdym razie... Oho, chowaliśmy się do szafy. Wejdę? Nie wejder. Dobra, puszczamy muzyczkę.
Huh. I don't remember that being there.
Czego?
I can hear you out there. Please, please help me. It hurts. Oh, it hurts so much. I can't take it anymore.
Ale że co, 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 co?
Hmm. Yes. Thank you.
A, to ta matka pewnie tutaj na łóżku, na tym łóżku leży i mówi.
It's so good to feel that there's still beauty in this world.
No. Ha, kurde, naprawdę. Ale nie, fajne są, fajne są takie memories. No dobra, no to chyba tu już wszystko znaleźliśmy chyba, że tu... Chociaż nie, nie, domyślam się, że jednak coś tu będzie. Albo i nie. Mm, chyba mi się wydaje, że jednak nie. No dobra, no to wracamy. Chociaż, chociaż... A nie, ja tu już, ja tu już, dobra, dobra, dobra. Mm, gubię się, gubię się. O, kolejny memory zaraz będzie. Powinno być. Powinno być. Ale jak nie ma, no to trudno. No to wchodzimy do biuro. W końcu. I co my tutaj mamy ciekawego? Dobra, mamy znowu też od gościa. Siema, Mietek. Okej. Memory. O, mamy wybór. Albo to, albo to. Albo matka, albo ojciec. Eee. A to porozciągane. Mm, no to, no, no, no wydaje mi się, że, że... No, no, no tutaj, no. Aha, drzwi są, okej. No chyba tutaj. Pewnie zaraz jakiś pierdziel dostaniemy czy coś. Siemano! Wow, wow, wow! To my będziemy chodzić tak? Czy to kolejny memory? O, zamknięte. O nie, otwarte, okej. O kurde.
Hey there. Oh, come on, don't be afraid. It won't bite. Here, try for yourself.
What? Czego mam spróbować? Aha, już myślałem, że alkoholu. <laughs> Serio. Okej, czyli będziemy sobie grać, będziemy sobie brzdąkać na fortepianinie.
No, no, that, that's not quite right.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Huh, still not quite there.
Wow.
Whoever's pounding on that piano, quit it!
No tak, dobra. Uwaga, robimy in B.
Did I not make myself clear?
Holy shit.
You know what? I have an idea. Go get your crayons.
Wow, co jest? Dzień dobry. Okej. Jeszcze raz.
If you can't do it right, then don't do it at all.
A może ja muszę to zagrać? Okej, okay. Wow, rozpierdziela tutaj gościu wszystko. Kopernik, siema Kopernik, dawno się nie widzieliśmy, prawda? Co tam u ciebie? No cóż, nie za bardzo gadatliwy gościu. No dobra, lecimy teraz do pokoju zwierzenia. Do pokoju ojca. Hmm. Jezus Mariusz! Geppetto, spokojnie, no. Zamknięte i zamknięte. Kurde, ale ten pies. Dzień dobry. Tatulku. Masz może kredki? No dobra. Um, czyli jednak będziemy tutaj chodzić tą babką. Znaczy, będziemy córką chodzić i to w wieku... I to w wieku małym. No po prostu, że je będziemy młodzi i w ogóle. Młodzi, piękni. O! Your fortepianino zno, e, what? Aha, czyli teraz cofamy się i... Patrzcie, tutaj taki zamazany, to takie że brzydkie zamazane, a tutaj takie ładne, wszystkie pięknie, to, to chociaż nie, no też zamazane, ale dobra, tym razem lecimy tutaj, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Może, może, może nas w końcu polubi, może zmienimy naszą... <gasps> Dzień dobry, a to my pewnie jesteśmy. To pewnie... Dobra, to, to tego akurat się spodziewałem troszeczkę. Okej. O, nasz pokój, troszeczkę chyba poprzewracany. Albo i nie, albo co to? Zabawka, misiu. Okej, chyba tu nic nie ma. O, kolejne drzwi. Co to kurde jest? Okej. To akurat straszne nie było. No dobra, lecimy. Pociąg!
Podoba mi się to... U. U,
I can't do this without you.
Holy fuck! No dobra, to już mnie troszeczkę przeraziło. I domyślam się, że co znowu się co wiecie. <gasps> Jezus Mariusz, spokojnie, stary! Co ty odpierdzie... Aha, rozumiem. U. U. Wow, ta ściana się zbliża, czy, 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 czy o co, o co, o co chodzi? Wow. Wow, what the fuck? Malowany ogień. Daj mi się... E, nie, nie mogę skakać. Aha, okej. Jest mój konik na biegunach. Mogę sobie mogę się pohusiać? No spoko. Schiza jest. O!
Ow! Oh, hey, Princess. I didn't know you were out here. No, no, it's all right. Daddy just tripped. You know, clumsy old peg leg. Oh, there, there. You don't need to worry. Daddy's just tired. So very tired.
Coś mi tu nie pasuje. Nasz gościu nie mówił taki, tak spokojnie. I to chyba nawet nie jest jego głos. Chociaż nie, to może być jego głos, ale e, to może być coś takiego, że ona sobie po prostu wyobraża, jak on, jak ona by chciała, żeby on się do niej zwracał. Na przykład potknął się teraz o tę zabawkę, to tak naprawdę on by darł mordę, biłby ją i tak dalej. A ona by sobie chyba, ona sobie chyba to wyobrażała, jak on by mówił, jak ona by chciała, co nie? Chociaż mogę się mylić, no to, jest, to, są tylko, to są tylko moje spekulacje, prawda? Ale no cóż. Idziemy dalej i zobaczymy, co mamy dalej. Uuu, beczułka. Okej. No dobra. Hm. No dobra, no na razie nic ciekawego się nie dzieje. Jakieś tutaj posągi dziwne. O, o, napierśniki. Ty, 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 ty. Ty się nie obracasz? Nie obracasz się. Kurde, już myślałem, że mnie obserwuje. Chociaż to nie byłoby takie fajne, znaczy nie byłoby takie niefajne, no bo... Yy, no, miałbym wrażenie, że nie jestem sam. A w takim miejscu... What? Coś dziwnego słyszałem, ale mam nadzieję, że to było tylko moje e, takie, takie wyobrażenie sobie tego. Oho, jakiś kawałek rysunku. To pewnie będziemy musieli... Aha, tak jak myślałem. Będziemy musieli znaleźć kolejne części tego rysunku. No to lecimy dalej. Uuu, wow, schody. Myślałem, że to jakiś, jakaś przepaść jest. Dobra, schodzimy niżej, do piwnicy pewnie. Albo w ogóle będą takie nieskończone schody czy coś. Nie wiem. Albo i nie. Uuu, globus się świeci. <laughs> What the fuck? Okej. Schiza.
Dobra, teraz tej szafki w ogóle, w ogóle, to, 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 to teraz się wszystko różni, różni. Dzień dobry. Bum! I mamy kolejną część. Wiedziałem, że... <gasps> Pod stół! Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Oh shit, what the fuck? Nie mogłem, nie mogłem wejść pod stół. To nie było fajne. To nie było... To, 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 to nie było za miłe, wiesz? Powiem ci, Mietek, że to nie było za miłe i chciałbym, żebyś tego nie robił na przyszłość. Tak, <coughs> żebyś sobie za... <coughs> Żebyś sobie zapamiętał, ja tego sobie nie życzę i wiem, że to nie jest koncert życzeń. W ogóle co znaczy koncert życzeń? Czy kiedyś ktoś był kiedyś na koncercie życzeń? <laughs> Eee, Okej. Tu pewnie będzie jakaś kolejna karteczka. U. Co, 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 co? O, motherfucker, motherfucker. Drzwi. Okej, no i co? No i co ja mam? O, okej. Ej, ale... Uff, już myślałem, że się zbagowało. Dobra, lecimy dalej. Jak na razie nie było nic takiego ogromnie zajebiście strasznego, chociaż wiadomo, że to nie jest taki horror, taki ba, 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 tylko taki bardziej psychodeliczny, psychodela. Psychodeliczny. Eee, I w ogóle. Dobra, jesteśmy w jakimś schowku. Dziura! Mm, o. I kolejne. O, ale piękny piesek. To jest chyba dog. Dog niemiecki? Albo sznaucer? Nie pamiętam, ale fajne. Lubię psy. Lubię. Dobra, ale to co? Ty, tylko to tu, tu jest? Eee, już myślałem. No to idziemy w tę stronę. Drzwi. Siema. Okej. Okay. E, nic nie widzę ogólnie. I latarki nie mam, no. Na cholerę była ta latarka, bo... O, zaraz, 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 zaraz. Czy, a, a może ja muszę iść po schodach na górę w takim razie. Chociaż, chociaż, czekaj, czekaj, czekaj. A jednak, dobra. Chyba trzeba, y, chyba trzeba iść do góry. Proszę bardzo. Straszy mnie. Straszy, kurde. Weź ich postrasz. O, postrasz ich. Idź ty. Dobra, lecimy dalej. Hmm. Jak na razie to kot mnie przestraszył. Ja y, najbardziej z tego wszystkiego, bo normalnie myślałem, że coś chodzi obok mnie czy coś, normalnie miałem takie dziwne wrażenie. Kurde, przeszkadza mi ta kropka. Mm, ale jestem nahypowany na tę grę. A nawet nie wiedziałem, że ona wyszła. Widziałem, widziałem tylko miniaturki filmów na YouTubie, ale nie widziałem tak po prostu, nie widziałem yy, tak po prostu, yy, że tak, że tak powiem, gameplayów żadnych, ani...
E. Zabrakło mi słów. Widziałem tylko, widziałem tylko... O, dowiedziałem się o tej grze, o tym dodatku, e, dzięki temu właśnie, że widziałem miniaturki. O, i tyle, i tyle, koniec tematu. Dobra, ja mam nadzieję, że idę w dobrą stronę. U, a jednak mamy progres i mamy kole...
Oh, hey there, young lady.
U.
Shouldn't you be in bed? It's all right, you can stay.
Czy znowu będzie tutaj jakiś motyw pedofilski? Tak jak w Hektorze?
Just don't make too much noise. Daddy's working. What do you mean, who's that? It's Mommy. What? That's not what Mommy looks like? Well, she does to me.
Okej. Okay. E, b, b, b. Dobra. Co to za pomieszczenie? Hmm, ale coś mi się wydaje, że... To nie ja! To, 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 to nie ja! U, klucz, aha, myślałem, że tak po prostu mogę sobie to rozpierdzielić. A mogę to jeszcze to rozpierdzielić? Eee, już... U. O, a jednak coś tu jest. Whisky! Wow, okej, nawet nie wiedziałem, że tutaj... Eee, zaraz, co to jest? Aha, to są jelenie, to są wilki. Albo psy. O kurde, jeden rozpierdzielony. No, cóż, natura. Jo, o, siemanko. <laughs> Dzień dobry. Śmierdzi. Mm, nieładnie. Okej. Zabrałem jej muchy. Ciekawy jestem, do jakiej krainy. Hmm. Okej, no to lecimy dalej. I dalej jesteśmy malutką. Więc, e, cóż. E, no to lecimy teraz. I w lewo teraz lecimy. Zaraz! Nie ma tego. Nie ma, nie ma obrazu gościa. A, a, a są otwarte drzwi? Otwarte. Hmm. A zobaczę sobie tutaj, czy, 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 czy będą otwarte. My mamy tutaj wybory moralne jakieś. Więc możemy wybrać albo matkę, albo ojca. Ciekawe, kurde, rozwiązanie, ale wiecie co? Pójdę pół na pół. Raz tutaj, raz tutaj. Zobaczę, co wtedy się będzie działo. Że będziemy tacy neutralni. To, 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 to. Jakieś szatany? Dzień dobry. Wow. Jesteśmy chyba na strychu. Tak mi się wydaje. Będzie obyć dzień dobry. Okej. Ale się szafa ugina. <laughs> Aż taki jestem gorący. No dobra, czyli mamy chyba followować tam za...
Happy
Happy
Day
birthday
birthday
to
to
to you.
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 Happy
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 birthday
birthday to
birthday to
to you.
you.
Happy
Happy birthday,
Happy birthday.
birthday dear coś tam.
dear.
O, nie było dear.
Aha. Dobra, czyli co teraz mam zrobić? Przesunąć to? A jednak, a jednak. No dobra, jakieś łamigłówki tutaj są. Na dół idziemy, tu nic nie ma. Nothing, nothing. Okej, spoko. Te widelce nie były straszne, tylko bardziej to, że, że mi podskoczył ten, ten, ten. Dobra. A, u, a ja sobie schodki zrobiłem. <laughs> Ja myślałem, że ja... Że me... Moja piłka. Dawaj mi moją piłkę. Za bardzo się wygłupiam. Na pewno... Na pewno dostanę za to jakąś karę i zaraz będę miał takiego jumpscare'a, że dostanę aż trzech zawałów naraz. W pięciu różnych miejscach. No ja wam mówię, no. Halo? A, okej, czyli tu wejdziemy teraz. Skakać nie możemy, ale możemy sobie... <gasps> Dzień dobry! No czekaj, no kurde, bo to mi, mi tu niewygodnie. Okej. Idziemy... What the fuck? O kurde, to się... Holy shit! O kurde! Czekaj, czekaj, bo tu jest memory. Czekaj, czekaj, bo tu memory jest.
Are you out of your mind?
<laughs> Dobre.
What? You said there was gonna be a party.
Ty, ale fajny tort.
I just started a bit early.
Fajny taki tort, na pewno fajnie smakuje. Co z tego, że kredki?
Whoops.
O, narąbany. Narąbał się. To są chyba początki takiego, że on zaczął być alkoholikiem. Au, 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 no nie. I co? I od, i od początku, tak? Dzień dobry. Cokolwiek się dzieje. No, no nie pierdziel. Zaraz, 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 gdzie ja jestem? A, drzwi, okej. <laughs> Chyba mnie, chyba mnie przeteleportowało już do, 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 do dalszego, do dalszych tych. Mhm, fajnie, świetnie, super. What the fuck? Co to jest? Gdzie, gdzie, skąd to światło leci? Halo? Nie, serio, co to jest? Halo? To akurat mnie troszeczkę przeraziło. Łóżeczko! A nie, to so... Wow, sofa. Okej. Ta laleczka akurat nie jest w ogóle straszna, ale... Teraz co ja nic teraz nie robię, to samo się zawala. <gasps> Piesek! On ją chyba zaatakuje, wiecie? Znaczy nie no, bawią się, prawda? No dzień dobry.
Siemka, piesku mój kochany, gdzie on jest? Lubię! Wow! Więc chyba jednak agresywny ten pies jest.
What the hell did you do? Oh, you didn't mean to. Well, that makes it all better, doesn't it? It'll just magically unbreak because you didn't mean to. Go on, get out of here. Go to your room and break shit in there. Just take all your toys and smash them one by one. And keep at it. Maybe you'll finally get good at something.
Czyli jednak dopiero zaczął być alkoholikiem. No dobra, tu pewnie zamknięto będzie oczy. O, a jednak nie, a jednak nie. Wow! Pokój zaba... Schowek z zabawkami. A może znajdziemy tu jakiś clue? Nothing, no to lecimy na lewo. Wow. Jakieś drzwi, nawet nie zauważyłem tego. Okej. Lecimy dalej. Kurde, nie mam latarki, no. Co to? Kotek! Co to? A, muszę chyba nakręcić to. A, musimy znaleźć części. Dobra, to szukamy części. Szukamy nóżki kotka. Szukamy nóżki. Chyba będzie gdzieś na górze tutaj, bo coś mi się wydaje, że nie bez powodu jest tutaj to ustawione. E, wow, wow. Find the balance, motherfucker. Dawaj. Ah, yeah. Jakąś nakrętkę za, z, ze słoika wziąłem, nie wiem po co. A to co, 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 co to było? Co to było? Ej, czekaj, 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 bo coś tu by... A, o, oj, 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 oj. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy i tu coś trzeba zrobić. A jednak... Dobra, tutaj coś jest do otwarcia. Ała! Ale jednak na szczęście nie zginąłem. Co to było? Okej. No dobra. E, mam nadzieję, że znalazłem wszystko. Zaraz się przekonamy. Siemanko. O, kółeczko daliśmy z... A, już rozumiem, że rozpierdziela ta córka dom, że naprawiła... Wow! I co? I co? Kurde, coś jeszcze muszę znaleźć, no. Wow. Ty, spokojnie. Jezus Mariusz! Kurde. Coś, kurde. Coś tu jest nie tak.
Dobra, znowu jesteśmy tutaj, kotek jest naprawiony troszeczkę, troszeczkę. Dobra, więc na pewno musimy coś znaleźć innego. No przecież... Zaraz, zaraz. Dobra, to wziąłem. Tutaj już nic nie mogę wziąć innego. Tutaj nic, tutaj nic. Ale na pewno coś... Na pewno coś. Trzeba się dokładnie rozejrzeć, że to naprawdę... Są jakieś drzwi? Zamknięte. Mm. No, no, no to trudno, no to lecimy z powrotem na górę i może teraz będzie coś innego. Chociaż... Tak myśla... Chociaż? No, no właśnie nie. Właśnie nie, bo nie ma tego tu. Talerz? Nie, nic, tutaj nic. Tutaj nic. Hmm. No i właśnie się teraz zastan... U. Okej. No to teraz lecimy z powrotem do kotka. Naprawimy kotka. Okej, teraz dostał słoik, znaczy górę od słoika. No what the fuck, man? Pierdziel się, stary. Kurde. A, dobra, czyli to jest oskryptowane, żeby tam nie wchodzić. Oh my god. Hmm. Ale wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy, zakończymy ten odcinek. Ja za chwilkę zacznę nagrywać znowu, ale jak na razie jest ok. Jak na razie jest ok, chociaż nic nie było takiego super ultra strasznego, ale tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie biska w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.